Siema, tu KAMCIO nietoperz. Zapraszam do kolejnego odcinka serii gierkowej. Mówię gierkowej, gdyż tym razem nie jest to gra typu Hearthstone, a gra Hades. Gra w audio, nie wideo, więc dlatego możecie nie widzieć tutaj e, obrazu. Tylko słyszycie ewentualnie sam dźwięk, jeśli wszystko jest ok. Oczywiście, jeśli nie pokręciłem znowu nic, będziecie mieli dźwięk z gry. I jak tak, to fajnie, jak nie, no to trudno. E, widzę, że ostatnio e, temat tego wszystkiego na YouTubie się jakby trochę uspokoił. Coś tam się dzieje, ale jest mm, inaczej, trochę ciszej. Mam nadzieję, że to się w końcu wyjaśni, że wszystko będzie spoko, że w końcu temat ucichnie w taki sposób, że przynajmniej będzie wszystko wiadomo to, gdzie, kto, z kim i w ogóle, bo naprawdę jest totalna lipa. Chciałem wam też powiedzieć, jak ja się czuję. Czuję się dobrze, nawet bardzo, nawet bardzo dobrze się czuję. Nie wiem, jak długo będę się dobrze czuł, bo wiecie, jak jest, nie? Mogę w każdym momencie źle się poczuć. Jakby mam nadzieję, że nie, ale kurczę, oby było spoko. We wtorek jadę do lekarza w Bielsku-Białej. Muszę jeszcze raz zagrać. Dzisiaj pogadamy sobie tak o wszystkim i o niczym, bo Bo jest jak jest. Musimy trochę też bez sensu pogadać. A co chciałem jeszcze wam powiedzieć? Właśnie, dawno nie mówiłem, co u mnie i Martyny. Mm, U mnie i u Martyny jest fajnie. Minął nam w środę rok znajomości. Podkreślam, znajomości, nie związku. Możecie być w szoku, że taka krótka odległość, ale ostatniego października będzie równy rok związku. E, ale jest okej, że tak powiem, w ciągu roku znajomości i prawie roku związku mm, nie zabiliśmy się w cudzysłowie. Oczywiście nikt by nikomu krzywdy nie zrobił tutaj, prawda? Mm. Eee, I nie zrobi. Przynajmniej nie ma nikt takiego zamiaru. Za bardzo ją kocham. No i wiecie, no i jest jak jest. Ale mam nadzieję, że kolejny rok nam minie też tak fajnie. Oby. Dogadujemy się fajnie. I nawet się nie kłócimy. O dziwo się nie kłócimy, gdzie w związkach jakieś kłótnie są w ciągu roku spore, a nie u nas. O dziwo. Nie wiem, jak to jest, ale o dziwo się nie kłócimy. Kłócimy się. To jest fajne. Bardzo fajne. Ja muszę zobaczyć, jak to się będzie toczyło między nami później. Także fajnie wszystko się układa teraz. Aj, nie to wykonałem.
Nie chciałem wykonać tego ruchu. Wróciłem do nich. No, ale fajnie. Przepraszam, tak cicho jestem. Wybaczcie. Trochę inaczej będzie totalna cisza, totalny spokój, nic się nie będzie działo w tym filmiku. Ale no, i wracając do tematu Martyny, fajnie, że się nam tak układa. Kurczę, niestety przegrałem, także może zakończę grę. Mam nadzieję, że odcinek trochę dziwny, ale Wam się podoba. Jeśli tak, to łapeczka w górę, komentarzyk, subskrypcja osoby, które są nowe na kanale i dziękuję, że jesteście. Informował Was będę na kanale w poście, jak sytuacja się ze mną ma, będę Wam jakieś tam filmy nagrywał, postarał się nagrywać. A i co? Myślę, że możecie sobie śmiało też udostępniać kanał, jakiś tam filmik. A ja się żegnam i dziękuję, że byliście. Adios.